Cześć, hej, czołem, witajcie ludziska, witam was bardzo serdecznie z tej strony GamerTobi, a to jest całkiem nowa seryjka na moim kanale. Jeśli mogliście zauważyć, to jest, jak to się nazywa? Gierka sto dwa Dalmatyńczyków, Psiaki na pomoc, czy coś takiego. Nie wiem, gdzieś mam płytę ogólnie i dlaczego nagry- zacząłem nagrywać tą grę, a nie inną? Dlaczego zacząłem tą grę nagrywać, a nie inną? Ponieważ yy, to jest moja w sumie troszeczkę gra dzieciństwa, można tak powiedzieć, że dostałem za dzieciaka kiedyś tą grę i po prostu chciałbym ją z wami ograć. Jest bardzo fajną, młodą dla, młodzie- dla młodocianych gierka. I chciałbym po prostu przetestować ją razem z wami. Chciałbym się zrelaksować właśnie z wami przy tej gierce. Zobaczyć, jak ta gierka tutaj działa, o co w tej gierce chodzi. Wiem, że na pewno będziemy sterowali pieskami, ale co dalej, to ja nie pamiętam już za cholerę. Ja już nie pamiętam, kiedy w tą grę nawet grałem. Jakieś dwa lata temu, jakieś może z trzy lata temu ostatnio chyba grałem. Wiem, że sto dwa Dalma... sto jeden Dalmatyńczyków? sto jeden Dalmatyńczyków na pewno nie spotkamy na tej grze. No może, może spotkamy, a może nie spotkamy, nie wiem, dowiemy się z czasem. Ja tą grę ogólnie nie pamiętam, czy ją przeszedłem kiedyś, ale chyba przeszedłem kiedyś, tak mi się wydaje. Raz albo dwa razy może max za dzieciaka pamiętam. Ona gierką trudną nie jest i też jakoś wybitnie długą tą gierką nie jest. No ale jest bardzo fajną gierką i chciałem się właśnie z wami tutaj no z wami tutaj po prostu zachęcić, żebyście sobie obejrzeli, o co chodzi właśnie w tej gierce, na czym ta gierka polega i w ogóle. Mam nadzieję, że wam się spodoba, po prostu no, co ja będę więcej gadał, no po prostu sto jeden Dalmatyńczyków, Psiaki na pomoc, zaczynamy może od nowej gry, bez zbędnego pitolenia, zobaczycie sobie fabułkę, zobaczycie sobie, na czym ta gra polega i w ogóle o co tym wszystkim biega. Dobra, nowa gra i lecimy, moi kochani. Pierwsza kascenka na pewno, wczytywanko. Lecimy.
We will return to the adventures of Thunderbolt in, in space after these words from our sponsor.
Not another commercial.
Hey, Oddball, let's go dig for pirate treasure in the yard.
You bet. But Domino, do you think it will be okay with Mom?
Yeah, no sweat. Mom and Dad will be back from their walk soon. What could possibly go wrong?
Okej. Priscilla, czy jak ona się nazywa?
Hey, Domino, what's this?
That's just one of those crummy robot toys Cruella de Vil has made.
Nie, Cruella Demon.
Who would want such an ugly hunk of junk?
Okej.
I'm ruined. Ruined, I say. My toys, my marvelous, splendid toys. They're selling worse than Brussels sprouts.
Don't worry, Miss
Te postacie jak komicznie wyglądają, masakra.
One will be a big hit.
No fool. Can't you see? The spoiled brats of England must be spending their pocket money on something else. And we must eliminate that competition. Yes, there's no other choice. Professor Farsboom, get your head out of your toy programming and answer the phone.
Uh, yes, Cruella, my sweet.
Farsboom, my high-tech hireling, initiate Plan B.
Hey, everybody, we're back.
Okej.
Mom? Dad? Hey, where is everybody?
Oh, look, Dipstick. There are Oddball and Domino. At least they're still here.
Listen, it's coming on the T V right now.
And all over England, pets of every kind are vanishing without a trace. Scotland Yard is now on the case and...
<gasps> I just can't believe it. Our puppies, gone.
It's that horrid Cruella de Vil up to her old tricks. I just know it.
But what can we do, darling?
I'll tell you what we can do. We'll go over to that evil woman's toy factory, get our pups back, and have it out with her once and for all.
Te napisy się urwały. Okej.
You're right, Dipstick. Oh, I could just fight that woman.
Now, Oddball and Domino, you puppies stay right here. Take care of our humans while we're gone, and don't worry.
Napisów nie ma, jeszcze.
We'll be back with all your brothers and sisters as soon as we can.
Okej, są.
Goodbye, my darlings, and be good.
Sami widzicie, że gierka jest dosyć stara.
So, do you want to stay here and be good? Or do you want to go help rescue our family?
My thoughts exactly, sis. Let's go.
Więc przez co może też nie ma napisów. Sami mogliście zauważyć. Czy ty, Manko? No i proszę bardzo, przeszło nas do menu głównego, więc tutaj mamy poziomy. Jeśli mogliście zauważyć, mamy Regent's Park. Sami widzicie też oczywiście, że gierka nie jest po polsku. Nie, znaczy, napisy są polskie, ale nie ma swojego języka polskiego, czyli wiecie, tak jak w Shreku, tak jak w innych grach takiego typu. To nie jest po prostu gra polska, więc, yy, więc po prostu będą tylko napisy polskie, nic innego. No, polskiej gry po prostu nie ma i tyle. Mamy tutaj Regent's Park, czyli jakiś park zabaw, czy co to? Nie wiem, jak to się nazywa. Tu mamy różne poziomy, czyli Regent's Park, mamy, sami widzicie, że sto kości do zebrania i sześć klatek jakichś do uratowania psiaków pewnie albo coś. Na dole też mamy naklejki. Naklejki możemy zobaczyć, czy się naklejek żadnych nie mamy. No, możemy sprawdzić, co tam mamy za te naklejki. No, Regent's Park, sklep, Piccadilly, Big Ben. Nic nie mamy, wychodzimy z albumu.
No i dobra, mamy różne poziomy właśnie. Sklep, Piccadilly, Big Ben, Cruella jeden, Muzeum, Metro, Luna Park, Tartak, Cruella dwa, Wieś, Podwórze, Lodowy Festiwal, Stary Zamek, Cruella trzy, Las Duchów, Labirynt, Rezydencja, Fabryka Zabawek, Cruella cztery. No i na Cruella cztery się kończy, czyli troszeczkę tych poziomów jest, ale nie ma ich za dużo. My, mi się tak wydaje, że będziemy te odcinki bardzo jakieś tam w miarę takie, wiecie, krótkie robić i tą gierkę chcemy też ogólnie spróbować zrobić na sto procent, czyli wszystkie kości zebrać, wszystkie klatki zebrać i w ogóle. Nie wiem, czy mi się to uda, ale postaramy się. No i jakieś odcinki będziemy jakieś max trzydzieści, max czterdziestominutowe sobie robić, czyli jakieś, no nie wiem, ile poziomów na to starczy, trzy, cztery. Mam nadzieję, że do trzech poziomów się załapiemy i po prostu odcinek będzie nagrany. Też mi się tak wydaje. Sami widzicie, że tu mamy naklejki, mamy mini gry, czyli mini golf, kop piesku. To wszystko wam będę pokazywał na odcinkach, więc nie macie czego się obawiać. No i co? Bez zbędnego pitolenia wchodzimy do Regent's Park. Nie wiem, co to jest za Regent's Park, ale wchodzimy tam. Pierwsza nasza lokacja w tej grze. Lecimy. Dobra, co tu się wydarzy? Okej, jakaś papuga.
Hello there, puppy. Name's Waddlesworth.
Cześć, szczeniaczku, jestem Gaduła.
Welcome to Regent's Park.
Witaj w Regent's Park.
Hi, Waddlesworth. I'm looking for my brothers and sisters. I think they might be in trouble.
Okej.
Yes, Cruella de Vil has sent out an army of robotic toys to capture all the pets in England.
Z całej Anglii, what?
But why? What is she gonna do with them?
The robots are locking the pets into crates like this one and taking them to Cruella's toy factory outside of London.
Can we stop them?
Of course! The toys are dangerous if you're not careful, but they are very poorly made. A loud bark at close range will destroy their cheap electronics.
Okej.
What about my brothers and sisters trapped in the crates?
Try tumbling into the crates. You should be able to smash them open and rescue the puppies inside.
Thanks, Waddlesworth. I'll see you soon.
No i mam nadzieję, że te rady, co papuga nam dała, to po prostu e, wiecie, o co chodzi. Już mniej więcej chociaż w tej gierce. Ja wam pokażę oczywiście. Jezu, jak ta gierka mi się przypomina. Możemy na spacji skakać, z tego co widzicie. Na S chyba się szczekało, albo na D? Na F? Na F się szczekało. Czyli pierwszy atak naszego kochanego Domina. Dalmatyńczyka, sorry. Sami widzicie, że tej, w tej grze to mogą być różne też bugi. Na G to też było turlanie? Na H turlanie? Na H było turlanie, okej. Takie mam sterowanie podpisane. I na G było wąchanie, czyli możemy na przykład powąchać. I zaraz zobaczycie, co znajdziemy dzięki temu. Ale tu mamy jeszcze papugę, pogadajmy z nią. G.
Hi, Waddlesworth.
I've got a question.
Certainly.
There are a lot of things lying on the ground, like bones and food.
Okej.
Should I pick them up?
No właśnie.
Absolutely. There are one hundred bones in each level, and if you get them all, you will reveal a cool secret. Food, on the other hand, will heal injuries you may get fighting Cruella's robot toys. From time to time, you can pick up an item which will appear on your screen. You use these items to solve puzzles in the level.
Anything else?
Cruella's toys are easy to destroy, but you'll have to find a different way to deal with her human henchmen, Horace, Jasper, and LePelt.
O, jednego tajniaka mamy. Baryłą nachalem i lepeltem.
<laughs> Cool.
Okej.
One last thing. I'll fly ahead and scout things out. I may have some helpful hints for you from time to time. You can also come up to me at any time when you want to take a break and save your game.
Przerwać grę i ją zapisać. Okej, czyli to jest taki save nasz.
Okay, see you later.
No dobra, on tam zbada, ale na którymś guziku jeszcze można... A, pod shiftem. Możemy też zmieniać psiaki. Proszę bardzo. Możemy grać damską wersją albo męską. No oczywiście zagramy męską wersją. Nie będziemy przecież damską grali, ale fajna opcja. Dobra, pod jakimś klawiszem też pamiętam, że coś było. Że można było zobaczyć pod J, pod K, pod L. Nie, chyba, chyba pod żadnym z tych klawiszy. Ale pod którymś na pewno. Enterem też się skacze, serio? A jak zobaczyć, ile mamy klatek, ile mamy... No jakoś to się, jakoś to się robi. No i co mogę jeszcze powiedzieć o tej grze? No po prostu zacząłem let's play z tą grą, bo to po prostu przypomina mi całe dzieciństwo. Nie wiem, czemu on się nie turla. Aha, bo pod hamą, okej. To turlanie jest mega O P, możemy tak turlać się długo. Chyba mam nieskończoność nawet. No i przypina, przypomina mi się ogólnie dzieciństwo, jak to gram i no i będzie po prostu... Po prostu niesamowity let's play. Patrzcie, to tam Londyn widać z daleka. Ha. Ale dziwna grafika, ja pierdzielę. No taka, wiecie, bajkowa bardziej. No i co, ja już się nie mogłem doczekać, kiedy zacznę to nagrywać. Normalnie masakra jest, nie? Ta muzyczka, ten soundtrack, to wszystko przypomina normalnie najlepsze czasy. To jest coś pięknego. Dobra, lecimy. Będziemy po drodze opowiadać. Tutaj sobie niuchamy, niuchamy, niuchamy i mamy naszego pierwszego przeciwnika, pajacyka. Hop, nie ma. Wywaliło w kosmos. Mamy trzy kości za niego i zbieramy. Tak jak mówiłem, tą gierkę będziemy przechodzić na sto procent, więc... Więc będziecie mieli co oglądać. Patrzcie to, tam Londyn widać. Big Bena. God damn it. No i tą gierkę będziemy przechodzili na sto procent, więc możecie tutaj śmiało tutaj oglądać i świetnie się bawić razem ze mną. Dobra, mamy jakąś wiewiórkę, pogadajmy z nią.
Oh, hi there. My name's Fidget.
Fidget.
<laughs> My mom calls That because, well, I never stopped moving.
Piersi piętko.
Nice to meet you, Fidget.
There's a lot of fun stuff to do around here, but look out for those evil toys.
Fidget spinner to jest. To jest fidget spinner. Przecież to nie może być inaczej.
If you have any questions, you just come find me, and I'll tell you what I know. Bye now.
Dobra. Pogadaliśmy. A tu widziałem, że mamy jakieś kości. Śmiało, zbierzmy je. Tam mieliśmy jakąś wnękę. O, kolejni przeciwnicy. Małpka, hono tu. Hop, hop. Nie macie. No sami widzicie, że ta gierka jest taka bardziej dla dzieci, więc poziom trudności na pewno nie będzie jakiś mega trudny. O, co my tu mamy? Co my tu mamy? A kto to?
Way to go!
Bardzo dobrze! No i elegancko. I mamy naszego pierwszego towarzysza, który właśnie... E, który co? Którego uwolniliśmy z naszej grupy. Musimy taki sto jeden znaleźć dokładnie. Tutaj podążaj, podążajmy może śladami tego tropu. Więcej kości na pewno znajdziemy. I patrzcie to, nasza pierwsza dziura. Możemy wyko- wykopać sobie dzięki temu dodatkowe nasze piękne kości. Śmiało tak zróbmy. Kurde, jak ja się cieszę, że to nagrywam z wami, nie? God damn it. Dobra, lecimy dalej. Nas prowadzi do klateczki kolejnej. Siemanko.
Ah, uh, thanks for rescuing me.
Jestem uratowany. Dziękuję. Ależ nie ma problemu, przyjacielu. Lecimy dalej. O, w prawym dolnym rogu jeszcze mogliście zauważyć, mamy dwa, dwa życia do zdobycia. Dwa życia do zdobycia, żebym to powiedział. A ty co? Hop, nie macie. No i piękna sprawa. Kolejny padł. Teraz wiem, że coś tutaj było też schowane. Okej. Mamy to, kolejna dziura, super. No wiem, że jakoś się sprawdzało, cholera jasna. O, tu się kamera nawet zmienia, goddammit. Wiem, że jakoś się na pewno sprawdzało. Ta piosenka to normalnie miód na moje uszy, nie? Jest coś pięknego. Mamy czternaście minut odcinka. Ja się tak świetnie bawię w tej gierce. To też szok. Zachęcam was oczywiście do kupienia sobie tej gierki sami, żebyście sobie pograli. Ci, co oczywiście jeszcze w nią nie grali. A tu co mamy? Klateczka jakaś. Okej. Na pewno świetnie będziecie się bawić przy tej gierce. Mogę wam, mogę wam to zapewnić. osiemnaście kości. Okej, tu jakiś stek, czyli nasze dodatkowe życie, super. Tutaj mamy kolejną kość, dziewiętnastą już. Do końca etapu to jeszcze nam zostało. Dobra, tu nas gdzieś prowadzi ta droga. Go, go, go. Co tam, wiewióreczko?
Oh, hi again. Wow, just listen to those busy bees up there. Hey, I don't know if you found Cruella's henchman Jasper yet.
Okej.
When you do, bring him back to my tree. I bet we could play a funny trick on him.
I to cykanie najbardziej się u tej wiewiórki podoba.
<laughs> See you later.
Takie. Takie. A tu pszczółki, proszę bardzo. Możemy coś z nimi zrobić? Chyba nic z tych rzeczy. Chociaż jak wejdziemy może na wyższe piętro drzewa? Nie, chyba nie. To jest po prostu jakaś pułapeczka na chyba tych mini-bossów, tak mi się wydaje. Tych, co widzieliśmy właśnie, jak papuga nam tłumaczyła. Chociaż też pewny nie jestem, ale dobra. Jakiś samochodzik, kolejny przeciwnik. Okej, nie ma go. No i dobra, działamy dalej. To turlanie ciekawe, czy jest nieskończone. Może dla czystej ciekawości zaraz się dowiem. No i dobra. Kolejny przeciwnik pokonany, super. Dawaj. Zobaczymy, czy jest nieskończone. Nieskończone jest, czy nie? Nie, nie jest nieskończone. No jakby było nieskończone, to by było zbyt O P troszeczkę. Ale niestety nie jest. Dobra. Tu nas, ta, tu nam każe gdzieś iść. Okej, po kolejne kości. Skoczmy sobie tutaj, tutaj. Jesteśmy w fontannie, sobie pływamy ładnie. Dobra. Ale czekajcie, bo tutaj coś jeszcze mieliśmy. No właśnie. Jakiś gołębiu. Gołębiu, panie gołębiu, gdzie pan ucieka? Halo, halo, halo. Się teraz pizgnę. Ten głupi łeb. To zobaczysz. Ha! Walnęliśmy go. No i zbugował się, elo. Dobra, nie będziemy go straszyć, nie ma co. Dobra, tu nas nie było. Tam mamy Big Bena, sami widzicie. Kurde, chciałbym do Anglii wyjechać kiedyś. Nigdy tam jeszcze nie byłem. Dobra, tu jest jakaś znajdźka, czy niezbyt? Chyba tutaj już wszystko znaleźliśmy, co mieliśmy znaleźć. Tak mi się wydaje, w tych wykopach. No, ale też pewny w stu procentach nie jestem. Mamy siedemnastą minutę odcinka, jest ok. Wszystko się elegancko nagrywa. Ja mam nadzieję, że tak zostanie. Tu, tu, ru, ru, tu, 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 ru, tu, ru, ru. Posłuchajcie tego soundtracku, on jest piękny, jest pięknym soundtrackiem. To jest kolejny przeciwnik, hello? Dobra, leżeć. I kolejny nasz bohater, ale zanim bohatera uratujemy, to sobie zjedziemy tutaj może na tej fontannie, o ile, jeśli można. Oh, goddammit. Joho! Hello? Hello, nie macie. Okej, okidoki. Cześć.
All right.
Dobra. Dobra, to była kiedyś zupa z bobra, teraz jest z wieprza jeszcze lepsza. A tu co? Jakiś posąg gołębi. Posąg gołębi?
Z czymś mi się to kojarzy. Gołębia widzieliśmy. Ale z czym mi się ko- może kojarzyć posąg gołębi? Nie mam zielonego pojęcia ogólnie.
There's the mutt.
Oż ty! Kim ty jesteś? Jasny gwint! Ale mi przyfasolił. Ja nie chcę z nim walczyć. Tu może wejść? Idiota. Ty, ty masz tam życie do mnie. Dobra, idę. Mamy życie? Trzecie życie! Ekstra. Łoż ty! Naszczekajmy na niego, może ucieknie. Nie wiem, co mam z nim zrobić. Goddammit. Dopiero zacząłem grę, typie, zostaw mnie. Daj mi spokój. Jasny gwint. On tu będzie gonił cały czas. Coś mi się wydaje, że do tej, do tej wiewiórki musimy go odnieść, ale nie jestem pewny. Dobra, spróbujmy, chodź. Dziadygo, ty cholerna. Nie wiem, tutaj? Gdzie się podział ten kundel? No tu jestem, pacanie. Ej, ty jesteś ślepy czy upośledzony? Chodź na tu. Ty! Przecież czekam na ciebie nawet.
<laughs> There's the mutt.
On jest naprawdę głupi. Jezus, skacze pod wrażeniem jest normalnie. Dobra, chodź. Tak jest, o to chodziło.
Come back here, you mutt!
Oglądajmy. Coś tu się stanie.
Okay, Fidget, now what?
You gotta make 'em dizzy.
One dizzy fatted coming up.
Now I got ya.
Teraz się mam.
Look out for his net.
I'm looking, I'm looking.
Well,
That should do it.
<sighs> all right, you. <sighs> Just hold real still, like.
Prawdziwa martwa natura, okej.
And now for the coup de grace. Uh-oh.
No i masz przesrane. Uwolniłeś pszczoły, bohaterze. Ja pierdolę, idiota.
<laughs> I guess Jasper got the point. In the end.
Tak, zdobyliśmy naklejkę. Essa. No i dobra, pogadajmy z nią.
<laughs> Wow, that was the funniest thing I've ever seen. <laughs> I hope he's not allergic.
Jaką przysługę?
Hey, now that Jasper's taken care of, do you suppose you could do me a favor, huh?
Sure. What's that?
Oh, I, I lost my favorite nut.
Ulubiony orzech, powiadasz?
I go searching for it, but my mom doesn't let me go very far from our tree. <laughs> If you find it, would you please bring it back to me?
You bet, Fidget.
Dobra, poszukamy tego orzecha twojego. Mam nadzieję, że gdzieś w pobliżu będzie. Czekajcie, bo źle żem poszedł. Te ślady oczywiście nam pokazują jeszcze drogę do wyjścia. Jakbyśmy się w razie W zgubili.
Ale znając życie, nie zgubimy się tak szybko. Jej! Dobra, to by byli. Ale poczekajcie, bo tu mamy posąg z tym naszym kochanym gołębiem, tak? I co to może oznaczać? Tam widzieliście gołębia. Więc przyprowadźmy tego gołębia do tego posągu. Zobaczymy, czy coś... Czy coś to... Czy coś to zrobi. Gdzie ty jesteś, majster? Majster? Nie mówcie, że go zbugowałem teraz. Nie no, da się go odbugować chyba, nie? Jezu, on się sam zbugował. Ej, ja pieprzę. Co ty gadasz? Da się go zbugować, odbugować? O, udało się. Dobra. Hop, hop, hop. Cholerne ptaszysko. Bierzemy go tu, hop. Dobrze. Nie wiem, gdzie on tam frunie. Niech frunie przed siebie. I w tym kierunku. Nie w tym kierunku. Dobrze, dobrze. Mamy cię. A, czy tylko jednego? Ja myślałem, że więcej ich trzeba. Co to za impreza tu? Okej, naklejkę dostaliśmy. Essa. No i pełno kości. Mamy już ponad połowę gry. Znaczy ponad połowę tego poziomu, a nie ponad połowę gry. No i essa. Teraz gdzie powinniśmy się udać? Tutaj? Tu fontanną? Cholera. Chyba ta. Oczywiście, że tak. Wow! Jest! Z tego, żebym się nie spodziewał. Nigdy w życiu żebym się tego nie spodziewał, że takie, takie cuda niewidy się tu staną. Można tam się dostać? Można. To essa. Joho! Już żadnych innych takich mini-bossów nie będzie tutaj. Dobra, małpeczki to my rozwalamy. Raz, dwa. Siema. Dobra, tu mamy kolejną kość. Tego orzecha jeszcze musimy znaleźć dla naszej kochanej wiewióry. Dla naszego kochanego fidgeta spinnera. No, tam są kolejni przeciwnicy, okej. Tu jest kolejny, hello? Nie macie? To masz naszą papugę, czyli naszego save'a. Siemano! Jupi, jestem wolny. Super, bardzo mnie to cieszy. Cztery klateczki. Siemanko, punkt kontrolny, G. Dawaj, zapisz. A tutaj jakieś save'y już. Znaczy jednak szedłem tą gierkę kiedyś. Dobra, zapis na jedynce. Lecimy. No i gitara. Mamy zapisaną grę. Tu w ogóle jakaś lampa. Dobra, wyniuchajmy troszeczkę terenu. Gdzie tu musimy się dostać? Tutaj, tutaj, tutaj. I tu mamy dziurę. Dawaj, kop, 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 przyjacielu. Okej. Mamy dużo przeciwników też.
No i jest, co? Sami widzicie, że ta gierka nie jest jakaś mega, mega łatwa, znaczy mega, mega trudna. Bo mega, mega łatwa może jest, ale na pewno nie trudna. A teraz pytanko. A, musimy na dół się dostać, dobra. Jupi! Jej! Teraz będziemy kończyć ten poziom. Już osiemdziesiąt ponad kości. Możemy się tu dostać? Możemy, okej. Cześć, przyjacielu! Ono tu? Coś śmieć, no. Dobra, nie macie. I mamy naszego pięknego orzecha, patrzcie to. Ale essa. Czyli nasz piękny orzeszek. Tam, gdzie wiewiórka mówiła, znajduje się tutaj. Zaraz go zdobędziemy. Okej, zbierajmy te wszystkie kości. osiemdziesiąt osiem kości, essa. Ale tu też mamy naszego psiaka, który jest uwięziony i który nam miauczy, miauczy, mruczy. Jezus, biedny. Jeśli możecie przysłuchać się też, te pieski kopią te skrzynki. No patrz, jak on kurde mruczy, patrz, odejdziemy. On będzie kopał w tą skrzynkę. Czajcie to? Przybliżamy się? On piszczy. Dobra, uwolnimy go. Jestem uratowany. No oczywiście, że jesteś. Przyjacielu, jakbyś nie mógł być uratowany? No człowieku. Dobra, zbieramy orzecha. No i wracamy się do naszej kochanej wiewióry, co? Na tym to wszystko polega. Tam mamy kolejnego uwięzionego psiaka. Ale zanim tam się dostaniemy, to wrócimy się do naszej pięknej wiewiórki. Pytanie, co to jest za przejście tutaj? A to jest po prostu przejście do samego początku. Tak jest, jesteśmy na samym początku gry. Jeśli moglibyście zauważyć. Dobra. Szukamy naszej wiewióry. O, jest nasza wiewióra. Cześć! Sorry, że się walłem, ale musiałem.
Is this the nut you were looking for, Fidget?
Yeah, that's it.
Mamy orzecha dla ciebie.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Here's a little reward.
Thank you very much, thank you. No i naklejkę dostaliśmy i pełno, pełno kości. Już wszystkie kości będą. No i mamy naklejkę za sto kości, czyli wszystkie, cały etap już mamy za sobą praktycznie, więc elegancko możemy, możemy szykować się tutaj do wyjścia. Dobra, nie musimy tego niuchać, jak już mamy wszystko zebrane, wszystkie skrzynki praktycznie zebrane. Jedna skrzynka nam została przy końcu mety, więc możemy tutaj sobie troszeczkę taki mały speedrunning zrobić. Przepłynąć jeszcze może tą fontanną na sam koniec, no i tak trzeba. No i kończymy ten levelek. Bardzo fajny, bardzo fajny, bardzo fajnie przypomina mi to dzieciństwo. Ten level, bardzo fajny, bardzo przyjemny. No i uratujemy ostatniego psiaka. sto dwa Dalmatyńczyki, a nie sto jeden. Dobra robota, no jak? Naklejeczka zdobyta. Zbliżamy się do końca levela. Kolejna naklejka, nie wiem za co, może za ukończenie tego poziomu. Tak mi się wydaje. No i szykujemy się do wyjścia. No i lecimy. Otchłań.
Tak jest, pierwszy poziom zaliczony. Zapisać grę oczywiście, że chcę zapisać grę. Mamy pięć procent ukończone dopiero gierki, więc mam nadzieję, że jak najdłużej będziemy się bawić. Sklep! Drugi etap.
Hi, kitty cat. What are you doing here?
Ahem. I am Sergeant Tibbs, and I've been sent to help you save your brothers and sisters and track down Cruella de Vil.
What do you know about Cruella?
Well, let's just say that I've done battle with that Harridan de Vil before.
I'll take any help you can give me, Mister Tibbs. We'll see you soon.
Panie Tibbs, do zobaczenia. Okej, to jest nasza druga miejscowa. Nazywa się to sklep, ale że nam tak dobrze właśnie poszło w tym pierwszym etapie i w ogóle, to mi się wydaje, że po prostu sobie tutaj zakończymy odcineczek. Nie będziemy niczego zbierać, nie będziemy żadnych kości tutaj zbierać, ani żadnych przeciwników nowych tutaj zabawiać się z nimi. Tylko po prostu nadzwyczajnie zakończymy sobie tutaj odcineczek. Mamy to stop pułapka? Stop pułapka? Co to znaczy stop pułapka? Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale zakończymy sobie tu odcineczek. Mamy oczywiście sto kości do zebrania. Nie wiem ile klatek, nie wiem czy jakieś tu życia są do zebrania. Ale mam nadzieję, że będziecie się przy tej serii świetnie bawić, bo już mamy prawie pół godziny odcinka, a ja nie chciałbym go przedłużać. No i co? Na pierwszy odcinek starczyłoby tyle, więc mam nadzieję, że wam się oczywiście podobało. sto jeden, sto dwa Dalmatyńczyki, Psiaki na pomoc. Bardzo fajna gierka, bardzo fajna gierka, bardzo mi się podoba muzyczka, jest miodna, przeciwnicy są zajebiści. Tutaj skrzyneczki, wszystko jest do zrobienia. Oczywiście możemy niuchać, wiadomo, możemy też zmienić naszą postać, na pewno nią też kiedyś będziemy grali, ale na pewno nie dzisiaj, ani w kolejnych odcinkach. Troszeczkę pogramy sobie tym psiakiem i potem pogramy sobie nią. Więc co, ja powoli będę się z wami żegnał właśnie. Tego nie będziemy tam atakować, nie będziemy się nim bawić. No i co, moi drodzy, no ja będę się w takim razie wami żegnał, więc już na pewno do zobaczenia, więc jeszcze raz komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Mam nadzieję, że odcineczek z tej gierki wam się podobał i kolejne odcineczki, że będą wam się też podobały. Więc co, ziomeczki, do następnych odcinków, do następnych live'ów. Trzymajcie się. Na razie i zostawcie koniecznie suba na moim kanale, żeby być na bieżąco. Na razie, no i bye!